Jak wyglądało codzienne życie Polaków sto, dwieście albo nawet trzysta lat temu, ale nie takie opowiedziane przez historyków, tylko co oni sami o tym swoim życiu pisali, jakie dawali sobie porady w zakresie prowadzenia gospodarstwa domowego, jak kazali się przygotować do balu, jak wyglądały wtedy ubikacje, jak wyglądała kuchnia, czym się leczyli, czym prali, jak naprawiali swoje ubrania. Wiele ciekawych rzeczy, nie tylko na te tematy, o prawdziwym życiu naszych przodków. Na tym kanale będziesz poznawać dzięki nam to, co zawiera polska literatura, ale też polska prasa, polskie poradniki na temat tego, jak żyć. Warto wiedzieć, naprawdę warto wiedzieć. Zapraszamy!